Please stop all activities and go to marked fire exit. Achtung, Achtung! Das Feuer wurde im Gebäude entdeckt. Bitte unterbrechen Sie alle. Uwaga, uwaga! W budynku został wykryty pożar. Proszę przerwać wszelkie czynności i udać się do oznakowanych wyjść
Czemu wszyscy poszli w stronę ognia?
Wszyscy się boją, normalnie prosto w ogień poszli.
ewakuacyjnych. Attention, attention! Fire has been discovered in the building. Uwaga, uwaga! W budynku został wykryty pożar. Proszę przerwać wszelkie czynności i udać się do oznakowanych wyjść ewakuacyjnych.
Nie, nie ruszaj, nie dotykaj.
Dwie minuty zostało, tyle było potrzebne czasu, żeby opuścić tutaj halę przez ludzi, którzy byli na dzisiejszym szkoleniu z ochrony przeciwpożarowej. Oczywiście, że się zmieścili. Nie ma zresztą jakiejś granicy czasu, ile by potrzeba, żeby ci ludzie tutaj zostali opuszczeni. No mamy odpowiednią ilość, mamy skrzynki hydrantowe, mamy gaśnice, mamy odpowiednią ilość wyjść ewakuacyjnych z budynku. Cztery wyjścia na zewnątrz z budynku, łącznie w sumie sześć, bo jeszcze na foyer i z foyer tutaj na wyjście główne. Także ilość odpowiednia jest, jest to wszystko zaprojek-, było już zaprojektowane w momencie powstawania hali i spełnia wszystkie normy.
Jedzie, jedzie.
Uwaga, uwaga! W budynku został wykryty pożar. Proszę przerwać wszelkie czynności. Uwaga, uwaga! W budynku został wykryty pożar. Proszę przerwać wszelkie czynności i udać się do oznakowanych wyjść ewakuacyjnych.
Byli na zewnątrz.